Którymi będziemy dopinać nowego sługusa S i G. Mamy taśmę. Tu była ta głowa. O, tu jest ta właśnie ta głowa. Spadły dwa. Wycinamy i potem to przyklejamy, więc widzimy się, jak to wytnę. Wycięłam ten łeb, teraz będziemy robić taki rulonik z tego, więc widzimy, jak się zrobi jakiś rulek i potem przyklejać na to chwilę. Ale będę musiała takiego TikToka zrobić. Wpadajcie na mojego TikToka, bo też tam będzie, żeby po prostu zobaczyć, że ludzie, żeby ja nikt nie okłamała, że ja zrobiłam też głowę. Oto ten rulonik. Przykleimy. Kurde, muszę to wyciąć teraz. Jedną ręką. Dobra. Poczekajcie sobie, to wytnę i przyjdzie. Bo nie wiem, czy widać, że jest przyklejone. Więc idziemy to teraz przykleić w tajemnicze miejsce to tu. Obok kloca. Potem TikTok, gdzie pokazuję, więc kurczę, teraz będę dawać kciuka. Możecie zostawić łapkę w górę za te postaranie. Możliwe, że będę podrabiać palionkę. Palionka też jest złych. Ale dobra, już koniec, więc pa!